Mhm. No to lecimy dalej. Tak? Czym się różni? Aha. Aha, rozumiem. Aha. Rozumiem. Ale ja słyszałem właśnie od ludzi, że ta 50 nie jest warta dopłaty, ale nie wiem, czy to prawda. Mhm. Aha. Tak, tak. No to kierunek jest dobry, Irek. W tym kierunku się trzymamy. No. No. Tak, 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 tak. Tak będzie ze 300 metrów. Taka zwana rąbanka beskidzka. Pomyśl, ja tu kiedyś rowerem sprowadzałem, jak ja wyzywałem, kurwa. No rowerem z kobietą żeśmy przyjechali z Lipowskiej. No ja wyzywałem sam na siebie, mówię, ale kurwa szlak my żeśmy wybrali. Kobieta wyzywała, no bo to wiesz, rowery prowadź kurwa 2 kilometry. No nie, no kilometr będzie gdzieś.
Słuchaj, jakbyś zobaczył, jak robią, Błażej, jak robią szlaki. Prosta robota. Jest maszyna, która to wyrywa te kamienie i zagęszcza, od razu zagęszcza. Jedzie taki traktor, takie urządzenie jedzie, pomalutku. On to robi robotę z tego materiału, który ma pod ręką. I on se Tak, tak. Zagniecie to zagęści ubijakiem takim. Tak, tak, częściowo chyba będzie mielił. Bo tego to nie widziałem dokładnie, ale tak widziałem, jak to wygląda, to puszczasz takiego tutaj na tydzień i on te szlaki wszystkie kurwa robi. Bo u nas, ponieważ to są lasy prywatne, nie ma nikt interesu, żeby to robić. Jakby to wykupili, że to by był jakiś szlak narodowy, nie wiem, jakiś, to wtedy by zrobili pewnie. A jak tutaj jedziesz kawałek prywatny... Nie, no asfalt to będzie... Tak, na dole. Tak, w dół cały czas. Nie, nie, tutaj jedź tak jak... Jedź główną drogą. <laughs> Nazwijmy to, że to jest główną droga. Tak, no to już jest Zapolanka. Czekaj, czekaj, Irek. Nie, to będzie prywatny zjazd do chałupy. Drzewo, tak. My musimy... Tak, tak, tak. To, co ci mówiłem, że byliśmy na rowerach, to tam jest... Asfalt się kończy i zaczyna się ten... No to, co ty mówiłeś, to takie... To frezowane. Destrukt, no. A jeszcze byliśmy tu w maju, to tego destruktu nie było, także to zrobili parę miesięcy temu. Ponoć Piętka, wójt Ujsołów pocisnął, obiecał i zrobił. No to temu to zazdroszczę. Ten, co ma tą chałupę tutaj. Chłopie, dużo działka. Jaką mu rejestrację zobacz, on to chyba wynajmuje komuś. No patrz, Hanys. <laughs> Nie, tu wiesz, ludzi ze Śląska to jest połowa, może nie, no 1/3 z tych nowych domów. To jest normalka. Aglomeracja jest, ludzie szukają spokoju w górach, to kupują na potęgę.
Irek, na dole na skrzyżowaniu poczekaj. Jedziemy, jedziemy. Bo ja jestem 100 metrów ponad za tobą. No to jakbyś chciał wiedzieć, to to jest Zapolanka. Tak się to nazywa ten przysiłek. W prawo jest ten destrukt, co go położyli niedawno, a w lewo jest na dół asfalt. Tylko na sam dół, no chyba będziemy musieli na sam dół zjechać. Także tam poczekaj. No nie, nie, będziemy widzieć. Irek, ja ci wszystko zaraz wytłumaczę. Bo mam mapę w głowie, tylko że taką trochę zamazaną. <laughs> Nie no, w prawo to na Rajcze byś poleciał. Na Rajcze albo na Ujsoły. Czekaj, ja ci raz... Irek, tą drogą w lewo trzeba zjechać poniżej tych... Tamtą polanę widzisz. I tam możemy już szukać zjazdu na dół. Tak, tak. Ale nie możemy ryzykować na te boczne, bo one są ślepe. Tam jest stromy groń, tam się nie da wjechać. Damy radę, tak. Będziemy się zapinać tymi linkami, będziemy się targać tam po tych dziurach. No tak. Jak kład wisi na linie, to tak, adrenalina na całego. No nie, no jest to atrakcja pewna, nie? Tą drogą powinniśmy wyjechać na 950 metrów. Czyli będzie trochę pod górę. No. No. Mhm. No nie, wiesz. Jakby ta trasa, co teraz lecimy, była widokowa, to byłaby frajda. A tak to jest taka normalna przelotówka, no trzeba przelecieć. A, rozumiem, rozumiem. Przystanę, przystanę, trzeba zdjęcie zrobić. Jak jest jakaś halka fajna, to łąka. Tak, tak. Robimy przerwę, po setce sobie pijemy. No to wiem, gdzie jesteśmy teraz. O, to teraz widać, gdzie powinniśmy być.
Tak, tak. Stąd pięknie widać Tatry, nie?
To była dobra trasa.
Dobra, nie. I będzie piknie i... Wiesz, pasowałoby podjechać się na schronisko, wypić po piwie, ale to nie da rady, bo nas kurwa sprzedali. Wiesz, ludzie się uśmiechają. Tak, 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 tak. On też bym nie chciał na Boraczej. Za dużo ludzi. No to dobry znak, to dobry znak. O, Błażej pierwszy. O kurwa, poszło. A! Czekolada, to jak czekolada idzie ty. Płynną, tak. Jest to wiesz, gnije wszystko. Tak, zobaczymy, gdzie nas to ta droga wyprowadzi. Mam nadzieję, że nie na sam wierch. Tak. No to też prawda, też prawda. Szukaj czegoś w prawo. To powiem ci, że jestem zdziwiony, żeby tu na halę wyjechali. Bo tu już nie będzie w prawo chyba. To jedynie szlakiem, a szlakiem jesteśmy, wiesz, załatwieni. Jest? Elegancko. I tego potrzeba właśnie, żeby jechać sobie takim trawersikiem poniżej tego. Ale są ślady po autach. Jest nieźle, jest dobrze. No to dobrze, to właśnie o to chodzi. To jest najlepsza opcja, jaka była dostępna. No jakby już nie było wyjścia.
Tak, lubią, lubią. No. No tu są ślady, wygląda, że będzie dobrze. Aha. Aha. No, kawał na dół musimy zjechać. Powiem ci, że jak na tak stromą drogę, to nie wyrąbana jest. Tak, tak. Że się trzymał w dobrej kondycji. Tak, chyba tak. No ślady są jak byk, widać. Wiesz, prosto prowadziła, widziałeś, na sam szlak. Jakbyś chciał teraz tą drogą, to lecisz sobie na Boraczą, nie? No.
Ja sobie baterię zmienię, także poczekajcie. Bo bateria kaput.